Znowu święta i znowu to samo. Zmęczony wynoszeniem worków ze śmieciami ze swojego mieszkania, kiedy chciałbyś po prostu cieszyć się magią świąt? Te ciągłe kursy z workami na korytarz naprawdę potrafią zepsuć nastrój. Ale mamy na to rozwiązanie. Wyobraź sobie, że ktoś robi to za ciebie. Wynosimy worki spod twoich drzwi 20 dni w miesiącu za jedyne 200 zł. To prawdziwy komfort na co dzień. A może mieszkasz w domku? Kubły blokują podjazd, a plecy bolą od ich przepychania, zwłaszcza w ten świąteczny czas. To już przeszłość. Zajmiemy się wypychaniem i wprowadzaniem kubłów zgodnie z harmonogramem odbioru. Pełna opieka i wygoda, bez żadnej ciężkiej pracy z twojej strony. Pusty kosz pod zlewem. Czysty podjazd, porządek i spokój ducha. Prawda, że brzmi wspaniale? Daj sobie luksus życia bezwysilku. Zadzwoń pod numer lub napisz do nas i zapisz się na listę chętnych. Ciesz się komfortem każdego dnia, nawet w święta.